Gdy patrzyłem się w te puste okno, zobaczyłem drzewo, które patrzy się na mnie. Zobaczyłem drzewo, one patrzy się na mnie, prosto, prosto na mnie. Choć wygląda jak jakaś kreatura, nadal się na to patrzę, bo nie mogę przestać się patrzeć. Drzewo, drzewo, E, A, E, O, drzewo, drzewo, L, A, E, O. Trzy, zero, A, A, E, O, drzewo, co on się na mnie patrzy. Wśród nich są inne drzewa i do zobaczenia osiem drzew. Może niedokładna liczba, ale tyle właśnie jest taka liczba. Tyle liczba, właśnie taka liczba, bo to jest liczba, taka właśnie liczba. Może nieprawdziwa, to jest taka liczba i nie wierzba, wieża, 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 wieża drzew, wieża, wieża drzew, wieża, wieża drzew. Taka natura stworzyła takie drzewo. Taka natura stworzyła takie drzewo. Taka natura stworzyła właśnie takie drzewo. Taka natura, właśnie takie drzewo. Gdy spojrzałem się w to drzewo, właśnie zobaczyłem to drzewo. Gdy zobaczyłem drzewo, spojrzałem się właśnie na to drzewo. Gdy zobaczyłem drze-, drzewo, zobaczyłem drzewo. W pustym oknie właśnie zobaczyłem właśnie takie dziwne drzewo.